Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj dwieście pięćdziesiąt razy osiemdziesiąt pięć plus, a na początek piki dziewięćdziesiąt pięć plus i dziewięćdziesiąt sześć plus. Zaczynamy. W sumie nie wiem, niech będzie ten Rafinha. No i teraz te piki Futties. Zobaczymy, czy coś tutaj ciekawego poleci. Jest Marcos Llorente, staty Kosmos, ale my potrzebujemy dziewięćdziesiąt dziewięć. I to nie będzie ten moment. Więc mam nadzieję, że w odcinku coś ciekawego się trafi. Startujemy. dwieście pięćdziesiąt razy osiemdziesiąt pięć plus. Startujemy, moi drodzy. Startujemy, startujemy. Poszukiwania overall dziewięćdziesiąt dziewięć. No i do tego trzeba skompletować składzik, aby zakończyć ligę weekendową. Więc zobaczymy, co ciekawego się nam tutaj podzieje. E, ale tutaj nie widzę Futisa, chociaż Futties może być środko przy podwójnym walkoucie, ale jak widać nie ma też żadnych duplikatów, co jest absolutnie dobrą wiadomością. Ale no tak naprawdę wyczyściłem klub, bożeż ty mój, to jest tak czasochłonne, te dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus robić, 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 ale na szczęście udało nam się to zrobić. Tutaj mamy ikonkę Thierry Henry dziewięćdziesiąt siedem, do tego tocik, ale my szukamy tych różowych kart, no i niestety nadal brak różowego koloru. Przechodzimy do paczki numer trzy. Where is Futties? Where, where, where? I mamy, proszę bardzo, ale wygląda mi to na jakiegoś, chociaż o Niemcy, Hero. A, to będzie Keller, a to może być podwójny walkout. Foot, aha. To nie jest podwójny walkout Futties, a mógł być. A mógł być. Jest Ole Gunnar Solskjaer, dziewięćdziesiąt pięć, a do tego Henry, tym razem w innej postaci w przypadku złotej karty. No i teraz, moi drodzy, czwarta paczka, to już będzie cztery, yy, czterdzieści razy osiemdziesiąt pięć plus i kolejny Futties Belgia Thibaut. Okej, no ale teraz to już chyba musi być podwójny walkout, chyba że Thibaut wersja dziewięć jeden leci. Nie, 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 okej, jest szansa na Malasję. Okej. Tutaj już przyjemniej, bo będzie i Courtois, i Malacia, do tego brąz tutaj na Quixel, błyskawiczny, no i przechodzimy już do kolejnej paki. No i zobaczmy, co tu się podzieje w kolejnej. Mamy Anglię, mamy Sioto, może być King. I tak też się dzieje, jest King. Kolejna karta to byłby na tym walkoucie e, Tots Pellegriniego, więc bez historii. Irena Odegaard też na Quixel. Bez historii, nie będziemy kombinować i przechodzimy do kolejnej paki. Wydaje mi się, że to jest szósta albo siódma. Eee, znowu może to być Thibaut. Ale czy to będzie Futties? Tak, okej, będzie trzeba to przepalić. Tego Courtois dziewięćdziesiąt pięć chyba. No dobra. A teraz przechodzimy do kolejnej paki. dziesięć razy osiem pięć plus. Kierunek Szwecja L P? Ljungberg. On ma chyba Futisa. Tak, ma, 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 ale kolejny to jest Tocik, więc można skipnąć. W środku jeszcze Milito. No dobrze, i Thuram, dwa Futties w jednej paczce. Przyjemnie, ale to nie jest to, czego szukamy. Where is ninety-nine? A może właśnie tutaj? Australia, to chyba będzie Kerr. Ale to może być podwójne dziewięć dziewięć. Musi, musi! Aha. Tak potrzebuję tych dziewięć dziewięć, jak dało mi na złość. Nie.
Ja pierdzielę. Patrzymy dalej. dziesięć razy osiem pięć plus. Tocowo Niemcy. Tutaj chyba będzie bez, chociaż ikona. Tak myślę, myślę, myślę. Lothar Mate... O jest. dziewięćdziesiąt trzy toty. A czy w środku? Bez futisów niestety. Gdzie to się działo? Patrzymy. Kolejna paczka. Szwajcaria S P. To... Ojejku, to nie, to nie może być nic dobrego. Zobaczmy, co będzie w środku. Bez niestety Futisa. Atakujemy dalej, atakujemy dalej. Kolejna. Ale brak tych różowych flar, chociaż flaga Norwegii, no nie, no to z Hegerberg. Chociaż Hero N K A, Solskjaer. Okej. Kiedy zawsze dawał, ale zanim do tego przejdziemy. Chyba jest szansa na Sona! Albo Parka Jisunga, ale spokojnie, nadal jest szansa na Sona. Podwójny koreański walkout. Aj, Karimek, no dobra, prawie, prawie. Prawie, prawie, prawie. Dobra, dobra, dobra. Park Ji-sung, Karim Benzema. Dobra, kolejna paka, dziesięć razy osiemdziesiąt, o, dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus. Kierunek Anglia, N K. To będzie Ollie Watkins, podwójny walkout w Tots. W środku, bez historii. Ojejku, a jednak jest tu pewna historia. I ocie kręca. Ojej, dobra. Mamy, moi drodzy, kolejny, kolejny, kolejny dziewięćdziesiąt dziewięć e, overall na Rayo, proszę państwa, wjeżdża Alvarez. Jedziemy dalej. Kolejna paka, dziesięć razy osiem pięć plus. I sprawdzamy, bo to będzie ikona Czecha. Tylko że to musi być jeden chyba, tak, tak, bo kolejny jest Tots. W środku jeszcze coś może być, nie tym razem. Hej, hej, drogi widzu, jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, to sprawdź koniecznie stronę C S G O Skins, gdzie używając mojego kodu Junajted możecie zgarnąć dwa złote i dziesięć groszy oraz dziesięć procent bonusu do każdego doładowania. Na stronie możesz otwierać skrzyneczki z C S A, brać udział w case battle'kach, giveawayach, wymieniać skiny, czy też otwierać codziennie jedną darmową skrzynkę. Dodatkowo na C S G O Skins odbywają się specjalne eventy, gdzie każdy znajdzie coś dla ciebie. Pamiętajcie o użyciu kodu Junajted i grajcie przede wszystkim odpowiedzialnie. Link w opisie. Dobra, kolejna paka, dziesięć razy osiem pięć. Halo, halo, where is pink? No na pewno to nie będzie L O Turcja? No właśnie, Locko i kardiolog. Tragedia totalna. Troszkę się zatrzymaliśmy z tymi futisami. Mam nadzieję, że coś tutaj będzie za momencik lepszego i proszę bardzo. Tylko że Anglia zawsze mi się kojarzy z Kingiem. Ale tym razem to musi być Rio Fer... Może być nadal Rio Ferdinand. Sol Campbell na początek i John Arne Riise. dziewięćdziesiąt sześć. No dobra, oprócz tego Riise nic specjalnego, okej. O bratku, witam Lenaren. Moi drodzy, kolejna paka.
Tu, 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 Meksyk S P. To Herrera? Ojejku, to podwójny słaby walkout totsowy. W środku jest za to King, o którym przed momentem wspominałem. Ale może właśnie tutaj będzie coś lepszego. Niemcy S O. Hero. Jest szansa na Kellera? Okej, ale to nie jest wersja Futties. Może w środku? Niestety. Kolejna paczuszka. Tu, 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 tu. I jest Brazylia. Brazylia, Brazylia, S P. To musi być Fred dziewięć cztery, więc podwójny walkout Tots. A w środku też bez historii. Jeszcze to był... O, Cafu, Watkins dziewięć trzy na szybki quicksell. Od razu lecimy do kolejnej paki. Ty, ty. Tak co trzy cztery paczki widzę, że ten Totsik się pojawia, ale tutaj w ogóle strasznie <laughs> zaczynamy, bo osiemdziesiąt osiem. Tots pierwszy walkout, może dalej coś będzie lepszego? Nie. Więc ta paczka faktycznie na totalne przekreślenie i lecimy na kolejną. Cztery paki zostały nam do końca i dwieście pięćdziesiąt razy osiemdziesiąt pięć plus będzie za nami. O, ale Valverde? Okej, on ma S P D. Coś mi tutaj nie grała ta pozycja. Drugi byłby Totsik, więc zaglądamy do środka. W środku jest jak jest. Dobra, kolejna paka. dziesięć razy osiem pięć. Patrzymy, Italiano, P P, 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 P. Podwójny walkout Tots, ale właśnie jak są podwójne walkouty Tots, czasami w środku jest ten Futties, no ale nie tym razem, nie też nie w tym przypadku. Dwie paki zostały nam do końca, no i potem za te wszystkie foderki porobimy e, piki. O, chyba będzie różowo, chociaż ta Brazylia, Ederson, okej, może być tam dalej jakiś Futties, nie, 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 to będzie coś jeszcze innego. Mm, porobimy piki dziewięćdziesiąt pięć plus z tych foderków zaraz, a oprócz Edersona wjeżdża Cody Gakpo. dziewięćdziesiąt siedem, foderkowo bardzo sympatycznie. I jeszcze jedna paczuszka, moi drodzy, i patrzymy. Brazylia C P S, szukam w głowie. To musi być Cafu dziewięć cztery. Tak jest. I tu. I tu Tewezik, o proszę. dziewięć cztery, dziewięć sześć i... I tyle. No dobra, przepalamy. Dobra, moi drodzy, i teraz po tych paczkach zrobiliśmy pięć pików dziewięćdziesiąt pięć plus i zobaczmy. Pierwszy pik dziewięć pięć, jest dziewięć osiem Lo Celso. To nie jest to, czego szukamy, niestety. My potrzebujemy dziewięćdziesiąt dziewięć. I w drugim piku też tego dziewięć dziewięć nie będzie. Mogłem brać Tchouaméniego, to był misklik, ale dobra. I tak już w sumie i tak nim bym nie zagrał. Trzeci pik jest Kerr dziewięć dziewięć. Ale już się nie będziemy się bawić duplikaty. Biorę Ferrana Torresa. Oj, czwarty. Pani Renard dziewięć osiem, tak blisko, tak daleko. I piąty pik. Ha! Vinicius, dopiero co go przepaliłem, dobra.